Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku Lubię tu być znajdujemy się na grodzisku w Wyszogrodzie. Dzisiaj to grodzisko położone jest na terenie miasta Bydgoszczy. Pierwotnie leżało na terenie miasta Fordon, chociaż tak naprawdę to początki Fordonu to właśnie jest Wyszogród. Na pozostałościach grodziska, na których się teraz znajdujemy, znajduje się krzyż. Krzyż, który ma upamiętniać taką legendę, że w tym miejscu miał zatrzymać się święty Wojciech, kiedy wyruszał ze swoją wyprawą do Prus, aby chrystianizować pogańskich Prusów. Tutaj miał się zatrzymać. Miał też tutaj ufundować, założyć kaplicę, która była, można powiedzieć, pierwszym sakralnym chrześcijańskim obiektem na terenie Bydgoszczy. Więc można powiedzieć, że chrześcijaństwo na terenie dzisiejszej Bydgoszczy zaczęło się właśnie tutaj, w miejscu, które nazywa się Wyszogród. Samo grodzisko, które tutaj widzimy, z góry bardzo pięknie widać jego układ. Jest to grodzisko pierścieniowe, położone na wysokiej skarpie wiślanej, około 40 metrów ponad dnem, może ponad taflą, lustrem wody Wisły. Grodzisko pierścieniowe złożone z kilku wałów. Dzisiaj są to oczywiście tylko pozostałości tej dawnej świetności. Grodzisko przez wiele wieków strzegło w tym miejscu przepraw przez Wisłę, służyło też jako komora celna, gdzie miejscowi kasztelanowie pobierali opłaty od przepływających statków. W bliższych już nam czasach to grodzisko było na granicy. Po tej stronie, po której znajduje się grodzisko, było Królestwo Polskie, w czasach rozbicia dzielnicowego różne księstwa piastowskie, a po drugiej stronie Wisły od XIII wieku istniało państwo zakonu krzyżackiego. Cofnijmy się jednak jeszcze chwilkę do dalszej przeszłości. Pierwsza wzmianka taka pisemna o tym grodzisku pochodzi z kroniki Galla Anonima. Grodzisko to też było zdobywane w trakcie wypraw Bolesława Krzywoustego na Pomorze właśnie przez tego naszego władcę. On wtedy ten gród zdobył, spalił, następnie go powtórnie odbudował. W czasach z kolei krzyżackich na początku XIV wieku gród miał niebywałe znaczenie strategiczne właśnie z powodu pobierania ceł na Wiśle, z powodu kontroli statków, którą tutaj miejscowi kasztelanowie w imieniu władców piastowskich mogli pobierać. Dlatego też krzywym okiem na to miejsce patrzyli Krzyżacy, którzy byli po drugiej stronie rzeki. Było to dla nich zagrożenie, konkurencja i podczas jednej z wojen na początku XIV wieku, kiedy to naszym krajem rządził Władysław Łokietek, gród ten został oblężony przez Krzyżaków. Dzielna załoga broniła się tutaj przez kilkanaście tygodni, po czym został gród zdobyty przez wojska krzyżackie. Krzyżacy gród spalili, a całą jego załogę wymordowali, wycięli w pień. Od tamtego czasu grodzisko przestało mieć znaczenie. Nie używano go już więcej do celów militarnych, nie mieszkano tutaj. Miasto i osadę, która była przy grodzisku, przeniesiono kilka kilometrów, no około 1,5 kilometra w górę rzeki. W ten sposób powstało dzisiejsze miasto Fordon, które odwiedziliśmy w jednym z poprzednich odcinków. Dzisiaj to miejsce jest troszkę zapomniane, chociaż odbywają się tutaj różnego rodzaju imprezy plenerowe, położone trochę na uboczu, turyści je omijają, ale jest na pewno warte odwiedzenia z racji swojej ciekawej historii, a przede wszystkim z racji przepięknych widoków, które rozpościerają się z tego grodziska właśnie na odcinek Wisły pod tutaj Bydgoszczą. Widać stąd i zakole Wisły, gdzie Wisła skręca z kierunku zachodniego na kierunek północny, a dalej właśnie przez przełom, przez Dolinę Fordonu, przełom w Dolinie Fordonu kieruje się już na północ prosto ku Bałtykowi. Także naprawdę polecam to miejsce do odwiedzenia. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.